Siemka, Konrad Hodowca, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odstawimy sobie samicę od młodych. Młode tutaj nam dostaną. Młode nam tutaj dostaną, a samice se weźmie do klatki obok, do tej dokładnie. Tylko trzeba będzie stąd wyjąć króliki, mam inną klatkę. Na nią wydezynfekujemy ją i wtedy włoży się tą samicę. A młode tutaj się zrobi. Tutaj się im da już tą miseczkę z wodą, żeby nie piły same z poidła, bo sam zauważyłem, że one się i biorą z poidła, to im nie dawałem miseczki z wodą. A teraz, żeby im było lepiej, to dam im tutaj miseczkę z wodą, zamontuję i ten. I się klatka od razu wysprząta. No. To tak, ja sobie teraz wyjmę po króliki. Już wam pokażę, do której w ogóle te króliki dam klatkę, te obok, co mam tą samicę włożyć. Już wam pokażę klatkę. Do tej klatki, tu gdzie był ten dawniej samiec, wysprzątałam, poidło dam, bo nie ma, bo zdjąłem. I tu w ogóle wysprzątam, trzeba będzie jedzenia dać, wysprzątać w ogóle to karmidło jest brudne całe. Ładnie wydezynfekować i będzie. No my teraz sobie wyjmiemy. Ja posprzątam tą klatkę oczywiście pierwsze. Wyjmiemy później samicę, włożymy yy, tamte króliki tutaj do tej klatki. I jeszcze raz wysprzątamy tamtą klatkę, co były tamte króliki tam. Włożymy tą samicę. No i później przełożymy do jakiegoś pudełka, do takiej skrzynki małe, dam im tam trochę sianka. Wysprzątam im tą klatkę. Wydezynfekuję też i włożę, i włożę się. No i samicę można będzie do samca dopuścić za tydzień, do nowego samca. Będę się zamieniał. To nie będę tutaj przedłużał, tylko pójdę sprzątać już klatki. Klatka jest ładnie wysprzątana. Zaraz dam jedzenia, poszłam taką wodę, poszłam po wodę. Mam tu ją koło siebie. Trzeba będzie jeszcze na bok taką jakąś płachtę, taką kawałek jakiegoś materiału nieprzepuszczalnego, żeby był ten szczelny, taki folia, bo też taka cerata, no żeby nie wiało, bo tutaj wieje, a tamte klatki są zasłonięte taką klatką szczelną po bokach, to tam nie trzeba byłoby, ale tutaj trzeba, bo wieje. No. To ja zakładam poidło, daję im jedzenia i zaraz się zobaczymy. Jedzenie już jest tam dane. Tamtą samicę sobie dam do swojej klatki, bo ona była dopuszczona, a samczyka tam, gdzie mówiłem.
No. I tą klatkę się wysprząta. W sumie jest... A nie, trzeba będzie wysprzątać. Tamtą samicę obok trzeba będzie dać tutaj. Młode na chwilę też będzie można tu dawać. I wysprzątać młodym tam klatkę. Dać im siano, nowego jedzenia, tą miskę z wodą i będzie git. To ja jeszcze posprzątam te klatki i się za chwilę zobaczymy. Przełożymy sobie teraz tą samiczkę. Do tej klatki jest wysprzątana. Wszystko jest fajnie dane. Jej poidło. Au. Jej poidło. O, <clears throat> jest, mamy ją. Musimy sobie przymknąć. Tworzyć i włożyć. Jest w nowej klatce. Za tydzień, jak będę miał innego samca, ją dopuścimy, niech chwilę też odpocznie. Teraz tak, te małe na chwilę tutaj przyłożę i wysprzątam im tamtą klatkę. Chyba za dużo wziąłem tego <clears throat> środka do dezynfekcji. Tam w mokre miejsca sobie damy. Tutaj jest najbardziej. A, chyba będzie dobre. Tutaj. Tutaj jest dużo, tutaj jest. Jeszcze będę musiał... A nie, tutaj jest, okej. No trochę to spadnie na dół, a... Okej, no to teraz damy sobie sianko, jak jest zdezynfekowane. Mamy zdezynfekowane, jeszcze skarmidło muszę <laughs> wyczyścić dość dużo. No, damy sianka. Tu im dam tą miseczkę, jak mówiłem przedtem. Z wodą nawet ją gdzieś tutaj miałem, nie mam. Tą miseczkę. Tutaj mamy już taki paśnik. Od tej samicy było. Trawkę jak będą większe, bo już jest maj, to prawie maj. Trawa będzie rosła, to będzie się im codziennie woziło prawie. Teraz sobie dam tutaj sianka. No i włożymy tutaj małe. I dam je blisko, no i będzie fajnie. Będzie fajnie jak ja dam tu matkę w tej, bo będą się widziały. Chyba się wydaje, że tak najlepiej. Bo te, co miałem tam, to co miałem białą, te obok, też to one siedziały chyba cztery miesiące u samicy. To były duże już. A czytałem, to takie małe się oddzielam i chyba tak myślę, że będzie dobrze, że jak dam je, że się widziały nawzajem. Chyba, no chyba lepiej tak będzie.
Miał taki kontakt wzrokowy ze sobą. Dam tutaj sianka. To nie będę tu przedłużał. Jak będą małe, to nagram. U małych widać, że jest dobrze. Jest, tutaj już same nawet jedzą. Chwyciły się. Samica widać, że też zadowolona je. No. W dzisiejszym odcinku będzie to na tyle. Zobaczymy się w kolejnym. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę. Pa, pa!